Cześć! Witam Was bardzo serdecznie w kolejnej odsłonie podcastów Szkółki Pozytywnego Mistrza. Tym materiałem rozpocznę cykl serii o niedojrzałych emocjonalnie dorosłych, o ich wpływie na rozwój ich dzieci czy też podopiecznych, których mieli pod swoją opieką, jak również o tym, jak sobie jako dorosłe dziecko niedojrzałych emocjonalnie rodziców, opiekunów dorosłych pomóc i uzdrowić swoje dzieciństwo. Jak myślisz, co cechuje niedojrzałych emocjonalnie rodziców? Podziel się Twoimi opiniami w komentarzu, chętnie przeczytam. Od razu na wstępie dodam również, że dla łatwości tego przekazu będę ograniczać się w niektórych zdaniach do sformułowania niedojrzali emocjonalnie rodzice. Jednakże chodzi tutaj nie tylko o rodziców, a również o niedojrzałych emocjonalnie opiekunów dziecka czy nauczycieli, po prostu dorosłych, z którym dziecko miało bliski kontakt w procesie rozwoju. Zauważ również proszę, że ja wolę używać słowo rozwój dziecka niż wychowanie i kiedyś nagram odcinek wyjaśniający, czym się kieruję, preferując takie, a nie inne sformułowanie. Ja jestem Kamila, jestem pisarką oraz ambasadorką miłości. Z wykształcenia jestem socjologiem zachowań ludzkich, pasjonuję się holistycznym rozwojem dzieci oraz wewnętrznego dziecka każdego dorosłego człowieka i świadomym wzrastaniem, jak również budowaniem relacji opartej na pozytywnej komunikacji. Dobra, no to lecimy z tym tematem. Kim są niedojrzali emocjonalnie rodzice, opiekunowie, nauczyciele czy dorośli? W dużym uproszczeniu niedojrzali emocjonalnie rodzice obawiają się prawdziwych uczuć i bronią się przed bliskością emocjonalną. Ignorują potrzeby emocjonalne swoich dzieci. Koncentrują się tylko na zewnętrzności, czyli na potrzebach fizjologicznych i fizycznych swoich dzieci. I uwaga, status społeczny nie ma tu żadnego znaczenia. W tym punkcie od razu dodam, iż nie jest to ich wina. Jak mówiłam w nagraniu, co potrzebuje każde dziecko, które właśnie przyszło na świat, z pokolenia na pokolenie przekazywano niedostateczną ilość miłości, nie przywiązywano uwagi do wewnętrznego świata dziecka i jego rozwoju, do tego, co dziecko czuje, co potrzebuje i co przeżywa. Dziecko miało być grzeczne, zdyscyplinowane, nie przynosić wstydu rodzicom i wyglądać na zadbane. Tak powielany schemat koncentrował się w sumie tylko na wychowywaniu skoncentrowanym na zewnętrzności, na tym, co widzialne, na dyscyplinie. No i działa to jak domino, tak długo, póki ktoś w rodzinie, otoczeniu, czy ty jako dorosłe dziecko nie przejrzysz na oczy i nie dokonasz zmiany. Jeśli zrozumiesz, jak ważny jest równomierny, holistyczny rozwój i dokonasz zmiany, zatrzymasz to domino. Przetransformujesz schemat i zaczniesz tworzyć nowe, wypełnione miłością wzorce.
Przypomnę jeszcze, że miłość jest dla nas najwspanialszym i najszlachetniejszym budulcem, najdoskonalszym stanem umożliwiającym piękny rozwój. Zaniedbywanie emocjonalne doświadczane w dzieciństwie prowadzi do niezwykle bolesnej samotności. Samotność wynikająca z czucia się niezauważonym przez innych przysparza nierzadko głębsze cierpienie niż zranienie fizyczne. Nie jest jednak widoczne na zewnątrz. Samotność emocjonalna to nieokreślone, jednostkowe doświadczenie, którego nie da się tak łatwo dostrzec ani opisać. Można określić je jako uczucie pustki lub uczucie życiowego osamotnienia. Nawet kiedy te dzieci jako dorośli ludzie na pierwszy rzut oka prowadzą normalne dorosłe życie, często wypełnione również sukcesami, w dalszym ciągu mogą odczuwać pustkę lub osamotnienie. Czy znane jest Tobie uczucie pustki lub osamotnienia? Jeśli zechcesz, podziel się tym proszę w komentarzu. Dzieci, które podczas swojego dzieciństwa nie doznawali bliskości emocjonalnej, serdecznej więzi skierowanej na ich potrzeby wewnętrzne jako, jak pocieszenie, ukojenie smutku, ciepłej rozmowy o tym, co się z nimi dzieje, mogą odczuwać samotność, brak bezpieczeństwa, zaniżoną wartość własną, brak pewności siebie, poczucie, że nie, nie są dość dobrzy, złość, gniew, głęboki smutek, poczucie braku szczęścia. Większość rodziców, opiekunów, nauczycieli czy dorosłych nie zdaje sobie sprawy z tego, jaki wpływ wywarli na swoich dzieciach czy podopiecznych. Tutaj bardzo ważną kwestią jest dodać, że te bądź co bądź krzywdzące zachowania w większości nie była zamierzona. Pamiętaj, aby nie obwiniać swojego rodzica, opiekuna czy nauczyciela. To nie da tobie ukojenia i wyzwolenia. Tacy ludzie sami nie zaznali bliskości emocjonalnej i w większości przypadków zapewne kochali cię całym sercem i chcieli dla ciebie jak najlepiej. Teraz ty, jako dorosły człowiek, możesz wziąć sprawy we własne ręce i wszystko zmienić. W tej przestrzeni będziemy właśnie pracować ze swoim wewnętrznym dzieckiem, aby dokonać pozytywnej zmiany, która będzie emanować z nas i zmieniać naszą przestrzeń, w której istniejemy. Pamiętaj proszę, że w psychologii i strefach naszej duchowości nic nie jest zero-jedynkowe. Każdy z nas może zupełnie inaczej zareagować na daną sytuację i zupełnie inne skutki może to wywołać. Trauma jest subiektywna, a jej skala nie jest widoczna dla oczu. Na sam koniec dodam, iż temat niedojrzałości emocjonalnej jest bardzo rozległy i zawiły. Istnieją różne typy niedojrzałości emocjonalnej oraz całe opisy cech niedojrzałych emocjonalnie ludzi. Jeśli jesteś zainteresowany dogłębnym zapoznaniem się z tym tematem, odsyłam Ciebie do literatury. Ja zaprezentowałam w tym materiale esencję tego zjawiska, aby zwrócić Twoją uwagę na aspekt potrzeb emocjonalnych dziecka i na to, jak poważne konsekwencje ma zaniedbywanie ich. Jednocześnie pragnę uświadomić Tobie, że jako dorosły człowiek możesz wszystko zmienić, bo wszystko to, co odczuwamy, można przemienić i to jest bardzo dobra wiadomość, nieprawdaż? <laughs> Zwolnij i przypomnij sobie, że najważniejsze jest niewidoczne dla oczu. Usłysz siebie, swoje wnętrze, zaakceptuj, że twoi rodzice, opiekunowie, nauczyciele mają prawo być tacy, jacy byli, czy jacy są. Nic nie oczekuj od nich, stań się wrażliwy na swoje potrzeby emocjonalne. Daj im uznanie i ukojenie. Tym samym zauważ również potrzeby emocjonalne dzieci wokół ciebie, szczególnie jeśli jesteś ich rodzicem, opiekunem, nauczycielem czy bliskim dorosłym. W następnej części z tego cyklu powiem słów kilka o bliskości emocjonalnej. Zapraszam Cię bardzo serdecznie już dziś. Jeśli tak jak ja uważasz, że poruszane przeze mnie treści są ważne, to proszę o subskrypcję, komentarz, kciuk w górę lub o przekazanie informacji o tym projekcie dalej. Jestem za to bardzo wdzięczna i z góry pięknie za to dziękuję. Zapraszam również do przestrzeni pozytywnego mistrza i czerpania z niej pełnymi garściami serdeczności.